Cześć! Tym razem niestandardowy początek filmu z cyklu Wasze auta. Otóż za chwilę zobaczycie prezentację BMW M3 autorstwa nie byle kogo, tylko samego Piotra Jaskierni, znanego na YouTube szerzej jako Truckerhiob. I w związku z tym, że jego film zaczyna się od bardzo serdecznych i szczerych pozdrowień dla widzów kanałów Autocentrum.pl i Zachar Off, chciałbym, żeby ten film również zaczynał się od pozdrowień dla widzów kanału Truckerhiob oraz oczywiście dla Ciebie, Piotrze, dziękuję za film, a dla wszystkich miłego oglądania.
Witam serdecznie wszystkich widzów portalu autocentrum.pl i kanału Zachar OFF. Chciałem Wam przedstawić mój samochód. Ja się nazywam Piotr Jaskiernia, znany jestem też niektórym z Was jako Truckerhiob, a samochód, który chciałem Wam dzisiaj przedstawić, to jest BMW M3 E90, rocznik 2008. Samochód, który mam już prawie 5 lat. Kupiliśmy go w 2011 roku jako trzyletni samochód. Samochód jest kupiony w Stanach Zjednoczonych i bo ja mieszkam w Stanach Zjednoczonych. Myśmy go kupili za 43 tysiące dolarów jako trzyletnie auto. Dzisiaj jest wart około 27 tysięcy dolarów, gdy nie jest zmodyfikowany. W stanie fabrycznym jest wart około 27 tysięcy dolarów, czyli około 100 tysięcy złotych i w Polsce tego rocznika samochody można właśnie znaleźć w takiej cenie około 100 tysięcy złotych, w zależności od stanu. Nie jest ich wiele, więc trudno tutaj generalizować co do ceny, ale mniej więcej w tych granicach tam od 90 do 130 tysięcy złotych powiedzmy można znaleźć egzemplarze tego samochodu. Fabrycznie ma wolno ssący silnik ośmiocylindrowy V8, 4 litry pojemności, 420 koni mechanicznych. Ten samochód, który ja mam, jest samochodem zmodyfikowanym, dlatego może zajrzymy mu pod maskę, pokażę Wam modyfikację. Jedna z modyfikacji to są te koła, które są, przyznaję, bardzo kontrowersyjne, ponieważ wielu osobom się bardziej podobają fabryczne koła. Mnie się te podobają z dwóch względów. Przede wszystkim dlatego, że rant na kole z tyłu jest szerszy niż z przodu, co ładnie podkreśla fakt, że samochód ma szersze opony z tyłu niż z przodu. Po drugie, ich ażurowa konstrukcja pokazuje niesamowite Wielkie tarcze, jakie są w tym samochodzie. Natomiast poważną modyfikacją, jaką mam w tym samochodzie, jest kompresor. Ponieważ no, wydało mi się, że 420 koni to nie jest wystarczająca moc, aczkolwiek może niektórym w to trudno uwierzyć, to doszedł w tym samochodzie kompresor firmy ISS Tuning, to jest norweska firma. Kompresor VT2 575. Oni robią kilka wersji, więc po prostu podaję nazwę wersji. Także samochód teraz ma 600 koni mechanicznych zmierzone na hamowni i osiągi no 200 km na godzinę w 11 sekund. Samochód w tej chwili ma 100 tysięcy kilometrów przebiegu. Gdy go kupowałem, miał 65 tysięcy, czyli jakieś 35 tysięcy kilometrów przejechałem. No, nie jest to wielki przebieg na 4,5 roku, jaki mam, no ale pewnie dlatego, że to nie jest jedyny samochód, jaki mam. Zużycie paliwa po mieście, tu po naszych podmiejskich terenach, gdzie my mieszkamy, wynosi około 13 do 15 litrów na 100 kilometrów. Na trasie jest niewiele mniejsze, w zależności jak się jeździ, ale około 12, 11, 12 litrów na autostradzie mi wyszło zużycie paliwa. Na torze, podczas sesji jazdy na torze samochodowym wyszło mi zużycie 60 litrów na 100 km, więc jak się naprawdę używa moc tego samochodu, to zużycie paliwa bardzo szybko może iść do góry. Nie jest to samochód dla każdego człowieka. Sama charakterystyka tego silnika. Samochód kręci się do 8400 obrotów na minutę. I żeby wykorzystać pełną moc tego samochodu, żeby wykorzystać pełne właściwości tego samochodu, trzeba go kręcić do tych 8400 obrotów. Jeżeli jeździmy normalnie, tak jak zwykli ludzie, tak jak się jeździ na co dzień, po prostu zmieniając biegi w granicach 3000 obrotów, czy 2000, 2500 obrotów, samochód ma wystarczająco dużą moc, żeby właśnie jeździć w zasięgu 1500-2500 obrotów. To wtedy niepotrzebnie wydajemy takie duże pieniądze i mamy tak drogi samochód w eksploatacji, bo podobne osiągi nam da wtedy samochód BMW 335 czy 328. 335 diesel w tym zakresie obrotów jest wręcz mocniejszy, ma większy moment obrotowy, robi wrażenie mocniejszego samochodu. Samochód BMW M3 tej serii E90 Jest samochodem o stosunkowo niskim momencie obrotowym, zwłaszcza w dolnym zakresie obrotu. Dlatego właśnie pomysł u mnie, żeby mu dodać kompresor, ponieważ kompresor spowodował to, że samochód stał się dużo mocniejszy w dolnym zakresie obrotu, więc jest przyjemniejszy do jazdy na co dzień. A powiedzieć może ktoś, że w takim razie co za problem jeździć na tych wysokich obrotach. No problem polega na tym, że na drugim biegu, jak się rozpędzimy do maksymalnych obrotów, to jedziemy już 120 km na godzinę, 180 na trzecim, 240 na czwartym, więc po prostu jeżeli zmienimy 2-3 biegi w tym samochodzie, kręcąc go do odcinki tak zwanej, to już jedziemy z taką prędkością, że jak nie jesteśmy na autobanie w Niemczech, to możemy bardzo szybko prawo jazdy stracić, więc po prostu pełną możliwość tego samochodu, wykorzystania mocy tego samochodu można zrobić albo właśnie na autobanach, na autostradach niemieckich, albo na torze. Natomiast jeżdżąc na tor musimy się liczyć z olbrzymimi kosztami eksploatacyjnymi. Na przykład wymiana akumulatora kosztowała mnie $450. Wymiana sprzęgła i koła dwumasowego kosztowała $3000. Wymiana oleju kosztuje ponad $200, więc nawet jeżeli w Polsce te ceny będą troszkę niższe ze względu na to, że robocizna jest niższa, to ciągle nie jest to samochód tani w eksploatacji. Poza tym opony do tego samochodu, w zależności od tego, jakie opony wybierzemy, no pomijam już tutaj możliwość kupna jakichś całkiem tanich opon, bo to zupełnie nie ma sensu, ale takie opony jak ja mam, Continentale, bardzo dobre opony, kosztują w granicach 200-250 dolarów za sztukę, czyli powiedzmy 800 zł, nie wiem, nie znam dokładnie polskich cen, ale w granicach 800-1000 zł za każdą oponę. Ale to są opony niewystarczające do ekstremalnej jazdy. Te opony, mimo że to są bardzo dobre Continentale, w tym samochodzie po modyfikacjach, gdy przekraczam 6000 obrotów, zaczynam tracić przyczepność. Nawet jadąc w słoneczny dzień po suchym asfalcie, na pierwszym czy drugim biegu, jak przekraczam 6000 obrotów, zaczynają mi się koła ślizgać jak na śniegu. Jedna z rzeczy, która tu jest naprawdę irytująca w tym samochodzie, to jest iDrive, to jest komputer pokładowy, który no, ma starą grafikę i jest bardzo nielogiczny, to znaczy jest wręcz irytujący, bo można naprawdę dużo zdrowia stracić, żeby cokolwiek tu na tym komputerze znaleźć i zrobić. Także inżynierowie BMW sobie zdali z tego sprawę sami i po prostu sami to zmienili w 2009 roku, ale ja mam jeszcze tą wersję sprzed faceliftingu.
To są wszystko wady tego samochodu. Zalety, no zalet jest cała masa. Właśnie ta przyjemność jazdy, ta moc, którą się odczuwa w każdym momencie. Sam samochód właśnie przez to, że jest to czterodrzwiowa wersja. Jest oczywiście jeszcze wersja dwudrzwiowa tego samochodu, E92. Natomiast ja preferuję czterodrzwiową wersję, dlatego że jest to rodzinny samochód. Jest to samochód... Ja tu nie mogę zrobić testu Zachara, bo brakuje mi tam 25 cm wzrostu, ale mając 1,75 m wzrostu, widzicie, że siedząc za fotelem, który jest ustawiony dla mnie w pozycji wygodnej, mogę wygodnie siedzieć z tyłu, czy w miarę wygodnie, także kolana mi nie sięgają do oparcia siedzenia, więc to jest po prostu bardzo praktyczny samochód, którym można całą rodziną gdzieś jechać. Samochód, który ma składane siedzenia z tyłu, który ma przejście z bagażnika, także można sobie narty tutaj przełożyć z bagażnika. Bagażnik jest dość duży. Oparcie rozkłada się w proporcjach 2 do 1, 1/3 albo 2/3, więc mogą jechać trzy osoby plus długi bagaż. Jedną z podstawowych zalet tego samochodu jest też jego dźwięk. No, posłuchajcie, jak ten samochód brzmi, bo dla samego tego dźwięku warto go kupić. To nie jest oryginalny wydech. Ja kupiłem wydech firmy Corsa, amerykańska firma ze stali nierdzewnej. Wydech relatywnie niedrogi, ale tutaj ważne jest właśnie słowo relatywnie, bo to jest wydech, układ wydechowy, który kosztował $1500. Są układy wydechowe do tego samochodu, które kosztują 2 i 3 razy więcej. No oczywiście można kupić zwykły tłumik za $50, też przykręcić, ale to nie o to chodzi. To jest wydech specjalnie opracowany do tego samochodu, współpracujący z komputerem tego samochodu, także powiększa moc, nie zmniejsza, bo przez założenie nieodpowiedniego układu wydechowego można zmniejszyć moc samochodu. A do tego ten wydech naprawdę pięknie brzmi. Posłuchajcie. Czy nie jest to cudowna muzyka? To jeszcze chyba trzeba tylko się przejechać tym samochodem.
Gdy kupowałem ten samochód, zastanawiałem się też nad innymi autami tej klasy. No wtedy takimi oczywistymi konkurentami był Mercedes C63 i Audi RS4. Był też Lexus ISF, którego teraz chyba zastąpił Lexus RCF, bodajże się aktualna wersja nazywa tego Lexusa. W każdym razie to byli tacy naturalni konkurenci tego samochodu. Ale w tamtych czasach, to znaczy w 2008 roku, wszystkie testy, a dosłownie przejrzałem tych testów kilkanaście i w gazetach, i na YouTube jakieś filmy porównawcze, wszystkie wygrywał BMW M3 i to zdecydowanie. W dzisiejszych czasach może to troszkę się zmieniło, ponieważ BMW zamiast wolnossącego silnika wrócił do rzędowej szóstki z turbosprężarką. Ja nie mówię, że M3 nowej generacji jest złym samochodem, bo jest samochodem bardzo dobrym, ale no nie jest już takim wyjątkowym. Po prostu w tej generacji samochodów E90, E92 jedyny ośmiocylindrowy samochód to była M3. W tej chwili M3 w zasadzie jest taką trochę lepszą wersją BMW 335 czy 340, jak jest oznaczona ten samochód w Stanach po faceliftingu. Natomiast właśnie wyjątkową rzeczą w tym samochodzie tej generacji, którym jedziemy, jest to, że jest to samochód ośmiocylindrowy. Clarkson z Top Gear powiedział, że jest to najlepszy samochód, jaki kiedykolwiek był wyprodukowany i w ogóle nie ma powodu, żeby ktokolwiek kiedykolwiek pomyślał sobie co innego. Nie wiem, czy dzisiaj by Clarkson się podpisał pod tymi swoimi słowami, ale po prostu świadczą te słowa o tym, jak bardzo był on zachwycony tym samochodem wtedy, w tamtych latach. A przez to właśnie, że mój samochód jest zmodyfikowany, że ma dodatkowo parę koni mechanicznych, to ciągle nie ma aktualnie samochodu innego, na który bym się chciał zamienić. Po prostu wydaje mi się, że jest to naprawdę ciągle rewelacyjny samochód, ciągle świeży samochód.
Ciągle samochód dający niesamowitą frajdę z jazdy. No i ten dźwięk silnika V8 jeszcze dodatkowo wzmocniony tym wydechem nieseryjnym. Naprawdę daje dużą frajdę z jazdy. Samochód można traktować jak każdy inny rodzinny sedan. Wtedy też uzyskujemy w miarę niewysokie zużycie paliwa, około 13 litrów na 100 km. Jeżeli od czasu do czasu się doda gazu, żeby poczuć tą moc, to średnie zużycie tutaj właśnie w tych terenach podmiejskich naszych wzrasta do 15-17 litrów na 100 km. Nie jest to bardzo tanie auto w eksploatacji, ale też nie jest, no po prostu to jest 4-litrowy silnik. Ma większe wtryskiwacze przez to, że ma kompresor, więc po prostu musi trochę tego paliwa zużyć. Także czy jestem zadowolony z tego samochodu? Tak. Czy kupiłbym jeszcze raz taki sam? No przede wszystkim tego bym nie sprzedał. Przede wszystkim nie widzę żadnego powodu, żeby się pozbywać tego samochodu. Ma 100 tysięcy kilometrów przebiegu. Jeszcze długie lata bezawaryjnej jazdy przed nim. Nie było w tym samochodzie żadnych problemów, no poza takimi, które sam spowodowałem, to znaczy no spalone sprzęgło, ale spalone sprzęgło było po całodniowej zabawie na torze dragsterów, po kilkudziesięciu dosłownie próbach ruszenia, startowania z pełnym gazem, spaliłem sprzęgło. Nie wiem, jak jeździł poprzedni właściciel, czy on już tam nie przyczynił się do tego w jakiś sposób, no ale na pewno była to moja wina, głównie właśnie zabawa na torze. Natomiast jeżdżąc nawet tak, wykorzystując moc tego samochodu, ale bez takich ekstremalnych jakichś wyczynów, to samochód będzie służył długie lata i po prostu no, nie bardzo widzę jakąś alternatywę dla tego samochodu. Tym bardziej, że właśnie jest to samochód z napędem na jedną oś, na tylną oś, co jest, no dla mnie jest to zaletą, dlatego że w naszym klimacie my tu prawie nie mamy zimy, więc nie ma potrzeby używania samochodu z napędem na wszystkie koła. Natomiast samochód z napędem na wszystkie koła nie jest taki fajny Nie tak łatwo się lata bokiem, o tak bym to powiedział. Po prostu ja osobiście preferuję samochody z napędem na tylną oś. Wolę zawsze samochód z napędem na tylną oś niż samochody z napędem na obie osie. Cały samochód E90 się bardzo ładnie zestarzał, to znaczy ciągle wygląda młodo i nowocześnie. Ciągle najnowsza wersja tego samochodu jest bardzo podobna do tego auta. Reksiu, chciałem jeszcze powiedzieć dwa słowa o rejestracji, bo być może zauważyliście, że samochód ma z przodu krakowską rejestrację. Czasami się mnie ludzie pytają, jak to jest możliwe, że ja mieszkam tyle lat w Ameryce, a mam samochód w Polsce zarejestrowany. Ten samochód nie jest zarejestrowany w Polsce, jest zarejestrowany w Stanach Zjednoczonych, natomiast nasz stan wymaga tylko jednej tablicy rejestracyjnej. Dlatego tylko ta tablica rejestracyjna z tyłu jest jego ważną tablicą rejestracyjną. Inną rejestrację ma na przykład Mercury Cougar, który ma rejestrację z 72 roku. To nie jest jego prawdziwa rejestracja. To jest rejestracja z roku produkcji samochodu. Prawdziwą ma w bagażniku. Jest to też legalne w naszym stanie pod warunkiem, że auto ma 35 lat. Wtedy można zamontować rejestrację z roku produkcji samochodu, a prawdziwą rejestrację trzymać po prostu w bagażniku. Myślę, że Wam się właśnie prezentacja podobała, mam nadzieję, że słońce tu za bardzo nam nie świeciło w obiektyw, a jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zapraszam i chętnie się podzielę z Wami, chętnie Wam odpowiem, albo tutaj, albo na moim kanale Truckerhiob na YouTube. Dziękuję bardzo.